Cześć, chciałem Wam pokazać prace tynkarskie, które przeważnie przebiegają. Niestety nie będę w stanie nagrać nic z pracy panów od tynków, ale zawsze mogę pokazać Wam jak to wygląda. Więc taki szybki, krótki filmik. W domu jest ponad 600 metrów, nie pamiętam dokładnie ile, i 8 dni zrobili to, co właśnie zobaczycie. Tynki są gipsowe, twarde. Jest tutaj bardzo wilgotno. Powoli się schną. No tu nie widać. Tu nie będzie, bo tu będą płyty. Łazienka jest zrobiona na szorstko, bo będą tu płytki wszędzie. Tu też niestety nie widać. Tutaj kawałek jest zrobiony ściany i ta ściana w korytarzu. Jeszcze wilgotno. Tutaj jeszcze panowie nie robili nad schodami i schodów. To jest jeden z pierwszych pokoi, który był skończony. Więc o, tutaj są, robią się coraz bielsze. I są bardzo gładkie w dotyku. Naprawdę bardzo gładkie. Podoba mi się. Dobrze, że się zdecydowałem na takie tynki. Tutaj po bruzdach są ślady. Wolniej schnie w tym miejscu. O proszę. Ta ściana szybciej wyschła, bo tutaj rano słońce świeci na nią akurat. Idealnie pada. Jeszcze zostało z góry to i to. No, nasz pokój skończony. Tam będzie taka ukryta ściana, więc tam nie potrzeba. Garderoba. Tu jeszcze nie skończona. W sumie nie zaczęte nawet. To chyba zostawią panowie na później. U góry jest ogólnie teraz jest takie parę tygodni ciepłych i tutaj ciężko się pracuje na górze. Od dachu naprawdę grzeje. Idziemy na dół. Pokażę Wam. Tu chyba łazienka, kibelek jest, dzisiaj był kończony, więc to jest super świeże. O proszę, sufity zabezpieczone, tutaj gdzie pryskali, więc jest ok.
Tutaj też. Trochę trzeba będzie go podczyścić, bo na przykład tutaj przy tych amonemostatach trzeba będzie przetrzeć. Ale ogólnie zabezpieczony jest sufit. Więc tak to wygląda. To też jest dzisiaj skończony. Też jeszcze wilgotny. No i tutaj ścianę. Dzisiaj też jeszcze zrobili. No i tutaj przygotowali sobie, zagruntowali podtynkowanie. Chyba w poniedziałek teraz. Jutro mają jeszcze przyjść, zabezpieczać sufity, jeszcze pogruntować pozostałe miejsca. O, więc tak to wygląda. Tyle panowie zrobili w 8 dni. Bardzo długo zeszło im wstawianie narożników oraz tych profili przyokiennych. 3 dni w sumie chyba. No ale to nie dziwię się. Ustawianie tego to jednak trwa. No, więc tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Tu są odcięcia ze względu na ukryte drzwi, więc to się dokończy później. Więc dzięki, taki szybki, po prostu szybciutki update. Tutaj jeszcze nic nie zrobione, bo tu jest składzik. Do zobaczenia.